Z grubsza chodzi o to, że amerykańskie media zarzucają panu Joe Bidenowi niegospodarność w kwestii pieniędzy. Czyli coś, co w Polsce jest ewidentnym faktem, nawet nie tylko zarzutem, ale ewidentnym faktem w stosunku do rządu Prawa i Sprawiedliwości i jakoś generalnie większość ludzi w Polsce ma generalnie gdzieś to, że PiS zadłuża nas ponad wszelką miarę, że setki miliardów złotych są poza kontrolą budżetową, że te zadłużenie jest, tak można powiedzieć, śmiało wyprowadzane do różnych instytucji i że generalnie to jest bardzo poważny problem. U nas mają to ludzie gdzieś, w Stanach Zjednoczonych, gdzie kraj jest moim zdaniem trochę bardziej poważny, ma taką dłuższą historię demokracji, no tam pieniądze są bardzo ważne i tam nikt tego nie kwestionuje. Na głowę upadli. Stany Zjednoczone nie mają pieniędzy. Ludzie u nas dziadują, biedują, domy im się są zabierane, nie mają co jeść, a wy wysyłacie kupę forsy na Ukrainę. Serio. Tam coraz częściej, w zasadzie coraz częściej, bardzo ostro, gabinet prezydenta Bidena jest atakowany, że za dużo pieniędzy wysyła na Ukrainę i że to chore. W Polsce takie ataki prawdopodobnie zostałyby załatwione na pstryk. Wyszedłby jakiś pisowski taki figura pisowska i by powiedział, że to wszystko to jest wpisywanie się w narrację Kremla, że to jest ruskie onucostwo i pogroził tym wszystkim ludziom, którzy by śmieli zauważać, że się ludziom żyje coraz gorzej i że te pieniądze są tutaj w Stanach, w kraju potrzebne, że można ich oskarżyć o bycie nieświadomym rosyjskim agentem i trzymać w więzieniu nie wiadomo jak długo, albo na przykład pozbawić majątku i tak dalej. A usłużne rządowi media dokonałyby linczu medialnego, publicznego danej osoby. No i tak jedną, dwie osoby by przećwiczono i reszta by się zamknęła. W Stanach Zjednoczonych już to tak łatwo nie przechodzi z bardzo prostej przyczyny. To nie jest tak, że Stany Zjednoczone to jest wzór demokracji, wręcz przeciwnie, no ale jednak jest to kraj, o którym no, jednak wolność słowa jest zdecydowanie wyższa, a poziom zamordyzmu medialnego no, zdecydowanie jest mniejszy niż w Polsce, więc tam to tak nie wyszło. No i tutaj według tych ludzi nieprzychylnych panu Joe Bidenowi, to co zrobiła pani Kamala Harris, to jest akt desperacji.